Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P zero zero sześćdziesiąt trzy brzmi jak niski poziom obwodu sterującego czujnika tlenu na grzewnicy, bank dwa, czujnik trzy. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może mieć angielska pisownię H dwa S Heater Oxygen Sensor Control Circuit Low, Bank dwa, Sensor trzy. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero zero sześćdziesiąt trzy. Ten diagnostyczny kod usterki, D T C, jest ogólnym kodem układu napędowego. Błąd P zero zero sześćdziesiąt trzy jest uważany za kod ogólny, ponieważ ma zastosowanie do wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. Pojazdy wykorzystują podgrzewane czujniki tlenu H dwa S do określania zawartości tlenu w układzie wydechowym przed i za katalizatorami. Wykorzystują one informacje zwrotne do regulacji układu paliwowego. W celu utrzymania optymalnego stosunku powietrza do paliwa na poziomie czternaście, siedem, jeden. Czujniki tlenu wykorzystują obwód grzewczy czujnika, aby szybciej przekazywać informacje zwrotne do modułu sterującego. Sonda lambda może wykorzystywać trzy lub cztery przewody, w zależności od pojazdu. dwa S A zwykle używane do przesyłania informacji zwrotnych do modułu sterującego układu napędowego, P C M. Pozostałe przewody służą do ogrzewania i zasilania obwodu. Czujniki trójprzewodowe S A zwykle uziemione przez układ wydechowy. Czujniki czteroprzewodowe mają oddzielny przewód uziemiający. Kod P zero zero sześćdziesiąt trzy odnosi się do czujnika za katalizatorem Bank dwa, który nie znajduje się po stronie silnika z cylindrem jeden. Błąd oznacza, że problem z elementem grzejnym czujnika H dwa S nie został rozwiązany. Kod ten jest wyzwalany po wykryciu niskiego poziomu sygnału w obwodzie grzewczym sondy lambda. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero zero sześćdziesiąt trzy dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako na desce rozdzielczej zapali się lampka kontrolna, check engine, kod zostanie zapisany w pamięci E C M jako usterka. W niektórych przypadkach moduł sterujący silnika, E C M, może przełączyć samochód w tryb awaryjny. Czasami może nie być żadnych objawów, pomimo zapisanego kodu usterki. Jeśli wyświetlany jest kod usterki P zero zero sześćdziesiąt trzy, pojazd może kontynuować jazdę, ale problem należy jak najszybciej usunąć. Aby zapobiec potencjalnym problemom, takim jak awaria obwodu czujnika i zwiększone zużycie paliwa. Zbyt długie ignorowanie problemu może doprowadzić do niestabilnej pracy silnika i uszkodzenia innych podzespołów.
Przyczyny błędu. Kod P zero zero sześćdziesiąt trzy może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: przerwa w obwodzie zasilania, masy lub grzałki czujnika O dwa. Grzałka z uszkodzonym czujnikiem O dwa. Uszkodzone lub zużyte złącza prowadzące do czujnika. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł P C M. Kody niskiego wejścia obwodu S A często wynikiem niskiego napięcia akumulatora. Również złe połączenia między złaczami elektrycznymi lub wcześniej naprawianymi kablami. Możliwe jest również, że złącza elektryczne S A skorodowane. Jak wyeliminować lub usunąć kod usterki P zero zero sześćdziesiąt trzy? Kilka sugerowanych kroków w celu rozwiązania i usunięcia kodu błędu P zero zero sześćdziesiąt trzy. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera samochodu. Jazda próbna samochodem w celu sprawdzenia, czy kod P zero zero sześćdziesiąt trzy pojawi się ponownie. Przeprowadzić oględziny i w razie potrzeby naprawić lub wymienić uszkodzone przewody elektryczne. Sprawdź uziemienie, w razie potrzeby usuń usterkę. Jeśli występuje problem z modułem P C M, przeprogramuj lub wymień moduł sterujący silnika. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Usterka P zero zero sześćdziesiąt trzy może być spowodowana wyłącznie przez obwód grzewczy sondy lambda lub sama sondę. Diagnoza zwykle rozpoczyna się od sprawdzenia okablowania czujnika. Podgrzewana sonda lambda jest zwykle wyposażona w cztery przewody. Dwa przewody ida bezpośrednio do obwodu grzałki, a pozostałe dwa do zasilania i uziemienia czujnika. Możesz potrzebować schematu okablowania dla swojego samochodu, aby upewnić się, że sprawdzasz prawidłowy zestaw przewodów. Sprawdź okablowanie, sprawdź obwód ogrzewania za pomocą multimetru cyfrowego lub woltomierza. Zapoznaj się ze schematem okablowania pojazdu, aby określić dokładne styki złącza, w którym zainstalowane jest uziemienie. Odczyt powinien być zbliżony do napięcia akumulatora. Jeśli tak nie jest, najprawdopodobniej występuje problem z zasilaniem czujnika. Należy również sprawdzić połączenie uziemienia. W tym celu należy podłaczyć dodatni biegun akumulatora do czerwonego przewodu multimetru. Czarny przewód należy podłaczyć do uziemienia, aby sprawdzić uziemienie obwodu. Wynik powinien wynosić dwunastego maja, jeśli nie wskazuje to na problem z uziemieniem czujnika. Sprawdzanie czujnika. Jeśli zasilanie i uziemienie S A w porządku, następną opcja jest sprawdzenie elementu grzejnego czujnika. Aby określić, czy ma on otwarty obwód lub wysoka rezystancję. Ustaw woltomierz na skali omowej i sprawdź rezystancję obwodu grzałki, korzystając ze schematu okablowania. Upewnij się, że sonda lambda O dwa została odłaczona. Obwód grzałki wewnątrz czujnika musi mieć niska rezystancję.
Przekroczenie wartości granicznej wskazuje na uszkodzenie części grzałki. Konieczna będzie zatem wymiana sondy lambda. W których pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero zero sześćdziesiąt trzy może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Chevrolet, Equinox, Chrysler, Concorde, Dodge Ford G M C, Terrain, Mazda trzy, Mercedes-Benz Nissan Opel, Peugeot dwieście sześć, Pontiac, G sześć, Volkswagen. Przy kodzie błędu P zero zero sześćdziesiąt trzy czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P zero zero pięćdziesiąt, P zero zero pięćdziesiąt jeden, P zero zero pięćdziesiąt dwa, P zero zero pięćdziesiąt sześć, P zero zero pięćdziesiąt siedem, P zero zero pięćdziesiąt osiem, P zero zero sześćdziesiąt dwa, P zero zero sześćdziesiąt cztery.